Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym filmie z serii Back to School. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co znajduje się w moim szkolnym plecaku. Dużo osób było zaciekawionych tym filmem i tym tematem, więc postanowiłam, że nagram. Ja w tym roku idę na studia, więc szkołę zaczynam dopiero w październiku i teraz, <laughs> miesiąc wcześniej, spakowałam ten plecak tak prowizorycznie, więc pokażę Wam za chwilę, co zamierzam zabrać ze sobą do szkoły, co myślę, że będzie mi potrzebne. Także zaczynajmy. Okej, więc to jest mój plecak. Taki mega różowy, z takiego dziwnego, śliskiego materiału, bardzo nietypowy, z firmy Hype. No i ja ten plecak mam jakieś 2 lata już, jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, bo nie noszę go często, bardzo często zamieniam plecak na torbę. No i tak mówię, kurde, może bym kupiła jakiś inny plecak na uczelnię, na studia, bo tak chodzić z takim różowym plecakiem, ale podoba mi się on i po prostu uznałam, że co z tego, że jest różowy, jest po prostu inny, będzie się rzucał w oczy, a ogólnie jest naprawdę bardzo fajny i naprawdę bardzo wygodny. No i czasami, wiadomo, zamieniam właśnie plecak na torbę, tak jak już przed chwilą Wam powiedziałam, więc to zależy od mojego humoru, od dnia i od stylizacji, jaką sobie wybiorę na dany dzień. Otwieramy mój plecak, wybaczcie, że ja go tak trzymam, mam nadzieję, że widać, bo jest mega ciężki. Ten plecak składa się z jednej dużej komory, w której mam tyle rzeczy, praktycznie wszystko. I dodatkowo ma jeszcze taką mniejszą kieszonkę tutaj z przodu i to jest wszystko. Na ten moment, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jakie rzeczy będą mi potrzebne na zajęcia, czy ile zeszytów i w ogóle cokolwiek, więc wszystkiego tutaj nie spakowałam tego, co sobie przygotowałam do szkoły, co kupiłam. I jeśli właśnie będziecie ciekawi, co dokładnie kupiłam na studia, to odsyłam Was tutaj do wcześniejszego filmu, dlatego że tam powiedziałam wszystkie ceny, wszystko gdzie, co kupiłam. A zajmijmy się właśnie tym, co ja tutaj spakowałam. Pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, laptop. Dlatego, że tutaj mamy już ten przywilej, że możemy chodzić na zajęcia z komputerem. Powiem Wam, że ja nie mam pojęcia, jak to będzie, czy będę mogła, czy będzie mi lepiej pisać notatki na komputerze niż ręcznie. Na razie mam wrażenie, że będę nosić ten laptop i tak niech na razie zostanie. I tutaj mam futerał, który kupiłam prawdopodobnie w Saturnie i on jest z firmy Hama. I pokażę Wam od razu, jakiego mam laptopa, bo dostaję o niego wiele, wiele pytań. Jest to netbook z firmy HP, a dokładny model jest to model NV13 AD103NW. Kolejne rzeczy to są oczywiście zeszyty. No i tak jak mówię, nie wiem, czy będę wolała pisać notatki ręcznie, czy wygodniej i szybciej będzie na laptopie. Jeszcze tego nie wiem, bo po prostu nigdy jeszcze nie byłam w takiej sytuacji, że mogłabym sobie wybrać, więc kupiłam sobie na razie dwa zeszyty, mam jeszcze trzeci zapasowy, No i tak jak mówię, nie wiem, czy będę musiała nosić jeden, czy będę musiała nosić dwa, czy trzy, czy 50, ale przypuszczam, że jednak jakieś zeszyty na notatki się na pewno przydadzą. Tak samo będę nosić raczej taki folder z koszulkami na różne luźne kartki, notatki, kserówki, ćwiczenia. Z tym nie wiem, jak będzie, bo jeśli nie będzie tak dużo luźnych kartek, kserówek, to myślę, że nie będę tego używać, ale jeśli będą, to wszystko zależy od uczelni i od zajęć. Najważniejsza rzecz to jest, słuchajcie, kalendarz, organizer, który kupiłam w TK Maxie. On jest w takiej formie segregatora, bo tutaj ma twardą okładkę, więc naprawdę fajnie, bo się nie będzie w plecaku ani w torbie zaginał. No i kalendarz to jest obowiązek. Ja powiem Wam, że będę musiała ogarnąć naprawdę wiele rzeczy podczas moich studiów, także organizacja przede wszystkim. I więcej o tym kalendarzu mówiłam również w haulu, także Was tam serdecznie zapraszam. Ten kalendarz wydaje mi się, że będę nosiła ze sobą zawsze, bo jakoś tak w telefonie czy w laptopie ciężko mi jest się ogarnąć, ja wolę po prostu sobie wszystko w kalendarzu widocznie zapisać. Też plusem jest to, że on nie jest jakiś mega ciężki. Widziałam naprawdę cięższe kalendarze, także spokojnie mogę go ze sobą codziennie nosić. Następne rzeczy, takie luźno leżące na ten moment, to są karteczki. Tutaj karteczki samoprzylepne, a tutaj znaczniki samoprzylepne. Prawdopodobnie wsadzę je albo do tego kalendarza, bo właśnie ma twardą okładkę, także tam będę je mogła sobie przykleić i po prostu nosić. Jeśli nie, to karteczki będą jakoś luzem, a te znaczniki można sobie tutaj odrywać i podzielić na pojedyncze, więc być może wezmę sobie tylko taką jedną część i będę nosić na przykład w piórniku. No i właśnie piórnik. Piórnik, słuchajcie, mam taki, dała mi go moja siostra, bo ona używała go sobie w tamtym roku, w tym roku kupiła sobie nowy. No i co w tym piórniku, bo to jest zdecydowanie ważniejsze. Na pewno przede wszystkim różne zakreślacze, markery. Tutaj mam swoje nowe zakreślacze w kolorach pastelowych. Tak samo mam kolorowe cienkopisy, żeby coś na przykład sobie zapisać na kolorowo. Używam ich do organizacji właśnie w kalendarzu. Tutaj dalej mam linijkę, nie wiem, czy będzie mi potrzebna, myślę, że może się nadać, no a jeśli nie, to będę przede wszystkim używać jej do właśnie zakreślania i podkreślania, żeby namalować <laughs> prostą linię. Tak samo oczywiście mam korektor w płynie, tutaj dwa długopisy, ołówek stary, który robiłam kiedyś, w tym roku prawdopodobnie zrobię sobie nowy design takiego ołówka. No i jeszcze tutaj do piórnika wrzuciłam, słuchajcie, takie małe duperele typu spinacze do papieru. Tutaj mam takie złote, które kiedyś kupiłam w Biedronce, chyba rok temu. Może się nadać.
Zobaczymy. Będąc cały dzień w szkole, oczywiście potrzebujemy jedzonka i picia, a ja to już w szczególności. I jeśli chodzi o picie, to mam tutaj swój kubek termiczny, który niedawno kupiłam w Starbucksie. Był moim po prostu wymarzonym kubkiem i nareszcie go mam. Uwielbiam po prostu pić herbatę, jestem uzależniona. Od kawy tak samo, więc oczywiście kubek termiczny u mnie to musi być obowiązek do szkoły, tym bardziej, że kiedy jeździmy do szkoły rano. I teraz będzie semestr zimowy, to tym bardziej w jesień, w zimę jest zimno i herbata u mnie albo kawa, po prostu coś ciepłego to jest obowiązek, więc termos będę nosić zamiennie pewnie z jakimś kubkiem czy butelką na wodę, a jak nie, to i to, i to. I tak jak wspomniałam o jedzeniu, to też zawsze mam ze sobą jakieś przekąski, staram się nosić. Poza drugim śniadaniem oczywiście, jakimś tam lunchem, bo tego dzisiaj nie mam po prostu, <laughs> po prostu tego nie przygotowałam. I tutaj akurat mam takie czekoladowe batoniki WW z Wedla, naprawdę bardzo je lubię. I ciastko z Belvity, które w środku jest z masłem orzechowym. Bardzo dobre, bardzo dobre. I też zawsze mam ze sobą gumy, bo kiedy piję kawę, to potem, wiecie, jest takie dziwne uczucie na zębach, więc tutaj akurat mam Wringlesy, ale jakiekolwiek gumy, orbity zawsze mam w torbie. Obowiązkiem po prostu wszystkich jest noszenie portfela. Kosmetyczka. Kosmetyczkę mam taką z Chanela czerwoną. W kosmetyczce jak to w kosmetyczce. Oczywiście parę rzeczy z kolorówki do makijażu. Tutaj akurat mam 4 takie produkty. Wiadomo, że będą one się zmieniać w zależności od tego, jaki mam humor i w ogóle, ale zazwyczaj mam ze sobą coś do brwi. Tutaj akurat mam kredkę z Anastazji, bo w ciągu dnia ja po prostu uwielbiam mieć idealne brwi. Tak samo mam tutaj korektor i to jest nowy korektor z Golden Rose, który niedawno testowałam, Nude Look Retouching Face Pen. To jest właśnie taki korektor w kredce, bardzo wygodny. I dwa produkty do ust. Ostatnio mój ulubieniec, po prostu totalny, przez cały sierpień używam praktycznie tylko i wyłącznie tej pomadki. Jest to pomadka z Anastazji, płynna w kolorze Dolce. No i jeszcze mam jedną, którą też testuję od niedawna, z Golden Rose, kremowa kredka do ust w kolorze 01 Nude i ona jest w takim idealnym nude kolorze, powiem Wam, że po prostu genialna. A dlaczego pokazuję te dwie akurat? Dlatego, że po pierwsze bardzo je polubiłam, a po drugie albo do szkoły używam płynnych, matowych pomadek, takich bardzo trwałych, albo używam czegoś lekkiego, co jest łatwe do podprawiania w ciągu dnia. Więc ta kredka jest naprawdę bardzo prosta w nałożeniu, te usta są takie po prostu naturalnie wyglądające. W każdym momencie możemy sobie dołożyć tej kredki, a ta z kolei pomadka jest, kiedy nie lubicie sobie dokładać pomadki na usta w ciągu dnia, no ale jednak przy tym trzeba uważać, bo jak się nam trochę zje, to potem to nieestetycznie wygląda. Tak samo zawsze mam ze sobą krem do rąk, bo ja po prostu nienawidzę mieć suchych rąk.
To jest mój koszmar, a mam do tego skłonność, więc zawsze krem do rąk. Tutaj akurat mam taki mini 4 pory roku. Oczywiście lusterko. Szczerze się przyznam, że ja długo, długo nie miałam takiego podręcznego lusterka do kosmetyczki. Aż w końcu kupiłam, jak jechałam na wakacje i kupiłam jakieś takie najtańsze w Rossmannie. Ono jest rozkładane podwójne takie i też się przydaje, uwierzcie, że się przydaje, a często po prostu nie miałam i miałam potem problem. Plasterki na wszelki wypadek, czy to jakbym się skaleczyła, czy jakbym obgryzła skórki przy paznokciach, albo jak obetrą mnie buty. Mam również taką miniaturkę tuszu do rzęs, tutaj akurat z Chanela, to są takie próbki. Jest fajna, bo jest po prostu malutka, a może czasami się przydać. Tak samo uwielbiam nosić próbki perfum, bo one są takie maluteńkie, zajmują bardzo mało miejsca i tutaj mam akurat 3. Bardzo często dostajemy takie próbki w drogeriach, kiedy robimy zakupy i ja te mam akurat z Sephory. Tutaj mam Diora, Givenchy i Chanel. Mam jeszcze żel antybakteryjny do rąk. Czasami jest w tej kosmetyczce, czasami jest gdzieś luzem w torbie, pod ręką. Tutaj akurat mam z Bath & Body Works i żel antybakteryjny zawsze noszę ze sobą. No i wiadomo, jeszcze w kosmetyczce jest parę takich kobiecych rzeczy. Jeszcze tutaj luzem wrzuciłam balsam do ust, dlatego że u mnie też to jest obowiązkowa rzecz, którą zawsze potrzebuję. I tutaj akurat mam blistex, który bardzo dobrze sobie radzi z moimi suchymi, spierzchniętymi ustami. Chusteczki do nosa. Mam tutaj jeszcze szczotkę do włosów, moją kompaktową z Tangle Teezer. Ok, i to by było wszystko na ten moment. Mój plecaczek jest już pusty. Pokazałam Wam wszystkie rzeczy, które na ten moment wydaje mi się, że zabiorę ze sobą na uczelnię. Jeśli chodzicie już na studia, to dajcie mi znać w komentarzach, co ze sobą zabieracie na uczelnię, co warto jest mieć ze sobą, a co sobie darować, bo naprawdę przyda mi się ta informacja. Natomiast jeśli chodzicie do podstawówki czy do szkoły średniej, to również wydaje mi się, że te rzeczy, które pokazałam, warto jest mieć zawsze przy sobie. Oczywiście, jeśli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapki w górę pod tym filmikiem, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie również na moje konta społecznościowe, które znajdziecie na dole w opisie tego filmu, jak i na końcu. A ja teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!